Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym próbował wchodzić. Tam jest grupa, ostatnia jaką widzę, i oni schodzą. Ja muszę wejść tam. Po prostu jest słabo. Więc myślę, że sam szczyt jest absolutnie nieosiągalny. Poszedłem moim tatrzańskim tempem na alpejską górę. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Jezus Maria, to jest niesamowite. Siemanko, jest pierwszego września, pół do dwunastej. Ja jestem w drodze. Obecnie stoję na ostatnim Orlenie przed granicą z Niemcami. Przede mną łącznie tysiąc czterysta kilometrów. Nie wiem, czy to zrobię w jeden dzień. Trochę późno wyjechałem, ale miałem rozpoczęcie roku. Plus później byłem na poczcie, żeby wysłać płyty zwycięzcom moich TikTokowych live'ów, gdyż jestem też trochę TikTokerem. Przed nami parę dni pełne przygód, także serdecznie Was zapraszam. Reszty dowiecie się później. Pozdrawiam. Szybka przerwa, jestem gdzieś za Lipskiem. Moi drodzy, niemieckie autostrady to jest propaganda, której nigdy nie ulegnę. Na pozór są bezpłatne i bez ograniczeń. Natomiast w praktyce co chwilę zwężki, remonty, do osiemdziesięciu, do stu. Tak jest od zawsze, odkąd pamiętam. Także polskie autostrady i polskie kobiety. Najlepsza część bycia w Niemczech, czyli Bratwurst. Zazwyczaj brałem mit Brötchen, ale dzisiaj mit Pommes. Wypiję kawę, posiedzę chwilę. Nie wiem, ile już przyjechałem, siedemset. Nie wiem, czy bezpośrednio jadę do celu, czy zrobię postój. Posiedzę, zjem, zrobię live'ika, jak live'ika, live'ika, jak prawdziwy tiktoker. Jedziemy dalej. Znajome rejony moje już. Zatrzymałem się na McDonaldzie, jest północ. Za mną już, o, tam jest ile. Czekajcie. tysiąc trzysta kilometrów, trzynaście godzin jazdy, no czternaście godzin od dziesiątej w ogóle, odkąd ruszyłem. Zastanawiałem się, czy spać gdzieś po drodze, czy już dojechać do celu, bo brakuje mi jeszcze półtora, półtorej godziny, ale już dojadę do celu. I tak jutro nie idę na szlak, więc jak przyjdę o drugiej, to o której bym nie wstał, to będzie okej. Także tak, McDonald's, International Problem Solver. Jak musisz jechać dalej, a chce się sleeping, elo. No i cała tak droga teraz od dawna już praktycznie pusta. Przynajmniej w tym rejonie Szwajcarii. Nic nie widzę o tej porze. Jeszcze nie wiem, gdzie będę spał. Wpadł mi do głowy przed chwilą niecny pomysł. Zobaczymy.
Też nie wiem, jak jutro dzień rozłożyć. Pogoda jest brzydka podobno, znaczy może nie brzydka, ale nie najlepsza. I mm, z drugiej strony powinienem odpocząć, ale też nie chcę dnia tracić, nie wiem. Wszystko zależy. Dobra, teraz już ostrożnie, bo jadę za koca. Ja, ja wjechałem w jakieś miejsce, gdzie się podobno samochodem wjeżdża na pociąg i dopiero się przejeżdża przez tunel, a następny pociąg jest o piątej. A ja kurwa tu wjechałem, ale panowie z budowy mi powiedzieli, że mogę wrócić i objechać. Nieźle. I teraz się wyjaśniło, dlaczego było pusto i w tamtą stronę nikt nie jechał. Bo pociąg był za pięć godzin i oni dowiedzieli. Zaznaczajcie w G P S-ie unikaj promów, bo w Szwajcarii są promy w górach. Znaczy nie promy, ale no, G P S nie rozumie, czy pływasz między... No rozumiesz. O. Jadę do Berna, tam się prześpię e, i rano, o, u, ale grzmi, a rano, e, znaczy te, błyszczy, a rano zdecyduję, e, którędy, czy na ten prom nieszczęsny, czy sobie objadę. E, brechty. Trzymajcie kciuki, żeby były miejsca, bo mam niezarezerwowane. Będę pytał, czy jest w ogóle pokój. Jestem dojechany. Pyk. Pierwsza pięćdziesiąt trzy, także ile? szesnaście godzin od startu. Hotel Radisson. A mówię to dlatego, że jest bardzo miły pan. Powiedział mi parę rzeczy. Do Zemrot mam jutro nie wjeżdżać, bo kara.
They put you in jail.
Prędkości nie przekraczać, bo duża kara.
Driving too fast, jail.
I w ogóle na wszystko uważać, bo wszystko drogie i wszystko kara.
Believe it or not, jail.
Zobaczymy, jak wyglądam. Nie ma tragedii. tysiąc czterysta kilometrów. Idę spać, budzika nie ustawiam, wyśpię się, bo jutro chcę mieć trzeźwy umysł. Pierwszy dzień mojego vloga. Elo. Wstałem o siódmej trzydzieści, tyle to wystarczy. E, śniadanie. Nie wiem, co mnie natknęło, ale nałożyłem sobie dżem. O ile dżem na ser jadłem, to dżem na wędlinę nie jadłem. Idziemy dalej. Poza tymi kanapkami zjadłem jeszcze pięć croissantów. Idę się przepakować i e, spróbuję jechać do tego Zamrat. Tam może gdzieś wejść dzisiaj. Zobaczymy. Jeszcze z godzinka do celu. Jesteśmy na parkingu w miejscowości Też, Tasz. To jest parking przesiadkowy, stąd kolejką dostanę się do Zemrot, bo tam nie można wjechać. Trochę na wariata, więc pewnie jestem mocno przeładowany.
Robię kawę do termosu i spróbuję e, dzisiaj dostać się na mój pierwszy czterotysięcznik w życiu, Breithorn. E, chciałem tam wejść z doliny, ale na to trzeba, trzeba całego dnia i chciałem to zrobić jutro. Więc dzisiaj spróbujemy tam się dostać kolejką na trzy tysiące osiemset na Klein Matterhorn, a potem e, trzysta metrów przewyższenia wejść. Dzięki temu jutro będę miał cały dzień wolny i będę mógł jeszcze coś zrobić. Także a tak to wygląda. Dobra, bez odbiorów, śpieszę się. Yy, bilet w dwie strony siedemnaście czterdzieści, czekam teraz na kolejkę i będziemy jechać do Lützerath. Tylko dwadzieścia minut chodzi. Miesiąc ważny bilet na powrót, więc jak będziesz miesiąc wchodził, to i tak wrócisz. Z ciekawostek to jeszcze taka rzecz, że y, od piątku czy od soboty praktycznie y, mam problemy żołądkowe. Y, chyba zjadłem tatar w hotelu w Chorzowie. Brałem węgiel przez pierwsze dwa dni i taki lek na brzuch trochę pomogło. I wczoraj, przedwczoraj brałem ten lek i nie pomogło. I teraz jak się szykowałem w aucie, okazało się, że w opakowaniu od tego leku był Nurofen, więc brałem Nurofen. Ym, I dopiero teraz wziąłem ten właściwy lek. Także to nie, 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 nie mam takiej, że tak powiem, takich problemów, że nie da się iść, ale taki, że głośniej, mocniej kichnąć bym się bał. Jestem w Zermatt, stąd do kolejki linowej osiemnaście minut. Jest bardzo wunderschön. Niestety trochę kropi, a to jest szajse. Idę, bo naprawdę będę miał mało czasu na zejście. Strasznie późno jest, ale no nie chcę dnia tracić. Tutaj pędzę, patrz. Staram się ludzi nie pokazywać, ale jest tu naprawdę pięknie. Nie mam jednak czasu podziwiać, no bo jestem trochę późno, ale naprawdę very nice. Pewnie jak to oglądacie, to jestem dużo chaosu, e, bo pewnie trochę jest, ale mam jakieś takie punkty graniczne, które muszą być spełnione w głowie, bo jak nie będą, to znaczy, że mam czegoś nie robić. A że w mniej ważnych sprawach jest dowolność, no to mam to w pompie. Tam jest ta kolejka. Jedziemy z tysiąc sześćset na trzy tysiące osiemset. Pani nam mówiła, że to z pięćdziesiąt minut. Na Klein Matterhorn, czyli na trzy tysiące osiemset jest mleko, nic nie widać. Więc e, nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym próbował wchodzić. Zrobię tak, że jak ktoś będzie jeszcze wchodził o tej porze, to też się dźwignę. A jak nikt nie będzie wchodził, to posiedzę tam po prostu, poczekam na ostatni i chyba zejdę. I się zaaklimatyzuję trochę, będąc dwie godziny na tym trzy tysiące osiemset przed jutrzejszym wyjściem. Nie jest to mój plan na dzisiaj. Choć ogólny plan jest taki, żeby w ogóle na czterech tysiącach być. I później jeszcze jedną górę yy, zrobić w Niemczech. Zobaczymy, no. Bardzo mnie się to nie podoba.
Dla ciebie. Trzeba być rozważnym. Póki co pięćdziesiąt minut relaksu. A nie powiem, gdzie byłem, ale mogę kichać. Mam też wodę. Wszystko profesjonalnie. W międzyczasie była zmiana kolejki. Zdecydowałem się iść. czternasta dziesięć. Breithorn jest tam. Samo wejście nie powinno być problemem. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym próbował chodzić. Chociaż już raczej wszyscy wracają, nikt nie idzie. Wejście jest oszukane, bo z trzy osiemset wjechane. No jeszcze nie chwalę dnia przed zachodem słońca, gdyż najwyżej jak byłem, to na Gerlachu. <laughs> Z dwa sześćset ileś. Nie wiem, jak organizm się zachowa tutaj. Podobno tu jest tlenu już sześćdziesiąt procent tego, co normalnie. Także nie kozaczę. Idę. Tam jest grupa. Ostatnia, jaką widzę, i oni schodzą. Ja muszę wejść tam. Po prostu jest słabo. Nie wiem, czy to kwestia tej jazdy, niewyspania, biegunki. Pewnie wszystkiego, ale no nie wiem, czy dam radę. Na razie idę. Na pewno już będę musiał zejść całość, bo nie zdążę na kolejkę, więc jak jestem, to może spróbuję wejść. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym próbował wchodzić. Jeszcze jedno takie przemyślenie mam, że miałem wyobrażenie, że Alpy to takie Tatry, tylko wyżej. A tak to idziesz, musisz mieć trochę lepszą kondycję, ale idziesz po śniegu, ale jak zjeżdżałem, wjeżdżałem tą kolejką, to zobaczyłem, jakie to jest puste, szorstkie i niedostępne. Tam nic nie widać, nikogo nie idzie. Zdecydowałem się iść jednak tędy. Ścieżka jest trochę widoczna. Swoją drogą pewnie dlatego też byłem taki zmęczony, bo szedłem w godzinę, chociaż pokazuję dwie. Ja po prostu szedłem moim tatrzańskim tempem na alpejską górę. Okulary do poprawy, trzeba się wyspać. Co jeszcze? Wcześniej wychodzić. Świadomość, że nie jest się samemu na stoku, nawet jak się nie idzie z kimś, to jest niezastąpiona, szczególnie gdzie się jest świeżym jak ja. Ale jest kozak. Pierwsze Alpy, pierwsze powyżej trzech, pierwsze powyżej czterech. Uj.
Biorę sobie głęboki oddech. Wszystko było po coś najwidoczniej. Upadamy w mrok, by się podnieść. Noc znów zamieniam na dzień, znów zamieniam na dzień.
Biorę sobie głęboki oddech. Wszystko było po coś najwidoczniej. Upadamy wciąż, by się podnieść. Tierereria. Patrzcie na to. Tam byłem i tu jest tak. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Jezus Maria, to jest niesamowite.
<laughs> Kurwa. Jestem alpinistą. Nie. Jak jest boomer alpinista? Alpinozaur. Jestem alpinozaurem. Ale jaja. Jak już schodziłem, to się nie śpieszyłem, bo myślałem, że już kolejki nie ma, że będę musiał schodzić pięć godzin. Ale jacyś Brytyjczycy mi powiedzieli, że jeszcze z pół godziny, tak jak byłem w połowie zejścia. I zdążyłem. Ostatnie trzy minuty. Pan mnie puścił, już nikogo nie było. Jezus, ile godzin zaoszczędzonych. Dzięki temu może przygotuję się, poprawię sprzęt i jutro znowu gdzieś wejdziemy. Uuu. Także tak, na farciku sobie wracam. Zapamiętaj, małolacik, ważny orient, jaki farcik. Ale brecht. Fajnie. Teraz wam mogę pokazać, jak tu ładnie. Chociaż i tak trochę się śpieszę, bo muszę parę rzeczy w Decathlonie kupić, a jest do osiemnastej. Zobaczcie. I przez całe miasto idziesz i masz takie, no nie krukówki, bo trochę mniej tandety jest, ale zobaczcie, Szwajcaria. Szwajcaria to naprawdę kraina mlekiem i miodem płynąca. Tam mleko. Teraz wsiadam do pociągu i jadę na parking, gdzie jest auto. Żegnam się. Semrat, Camret. A jutro nowe przygody. Dzisiaj zgodnie z planem nawet dzień do przodu mamy. Fajnie, że się udało, cieszę się. Jestem w miejscowości Saas-Grund, w hotelu Alfa. Jest to taki mały pensjonacik z restauracją, który czasy świetności ma już chyba za sobą. Natomiast bardzo miła pani dała termos na rano, pozwoliła auto zostawić, herbatkę dała, wszystko na rękę szła, mega, w sumie sama proponowała, dlatego daję znać. Pozdrawiam panią bardzo. Jest przed piątą, idę na parking, na początek szlaku, auto zostawiam pod pensjonatem. Niestety w nocy się przebudziłem, kłopoty z żołądkiem nadal, więc myślę, że sam szczyt jest absolutnie nieosiągalny. Natomiast no idę się kawałek przejść, najwyżej wrócę. Tam będzie, jestem umówiony z ziomkiem, z którym gadałem przez Instagram i go nie znam, więc... Ale pomógł mi trochę e, tutaj w ustalaniu pewnych rzeczy w Alpach, także dzisiaj się przejdziemy razem. Tam za dziesięć piąta. Myślę, że to w tą stronę będziemy szli na Weissmies-Hütte. Jesteśmy na wysokości tysiąca pięciuset pięćdziesięciu trzech metrów. Czyli mamy dwa i pół przewyższenia. No nie dam rady na pewno, ale nie mówię po to, żeby jak dam radę brzmiało bardziej kozacko, tylko realnie mówię. Mało widać, ale może to rozjaśnię. Jest trochę po szóstej. Idziemy tutaj z nowo poznanym ziomkiem. Przywitaj się.
Siemanko.
E, mnie boli żołądek, ale na razie się idzie. Jesteśmy na może dwa sto, więc dopiero zaczynamy, a już jesteśmy praktycznie już prawie na szczycie tak.
Już prawie na szczycie.
Szlak prowadzi serpentynami, tak? A my idziemy prosto tym stokiem, który jest pewnie stokiem narciarskim. Godzina siódma, jesteśmy tutaj na stacji kolejki. Ziomek tam jest, tam dalej jest schronisko Weissmies. Ta góra, na którą wchodzimy, to jest chyba ta przed nami. Jesteśmy w schronisku Weissmies. Pogoda pierwsza baza do. Piję gorzką herbatę i zaryzykuję kawy. Wychodzimy ze schroniska. Y, żołądek, no jak żołądek, ale idziemy z Damianem. Mam krzywy kask. Próbujemy na lagin, zobaczymy, czy mi e, pozwoli wszystko, a jak nie, to i tak będzie fajnie. Trzymajcie kciuki. Tam. Jesteśmy na trzy tysiące trzydzieści sześć metrów. Damian brrr. Damian brrr. Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. Próbuję przeatakować jakiś żel, jest fajnie. No tam też ktoś idzie, także nie będziemy sami. trzy dwieście. Dołączył do nas Luka from France. Jesteśmy na trzech i pół tysiąca metrów z chłopakami. E, czyli dwa tysiące już weszliśmy z Damianem przewyższenia, jeszcze pięćset do góry. Która jest?
Mamy godzinę dziesiątą czterdzieści sześć.
Czyli ruszyliśmy pięć godzin temu, czterdzieści minut byliśmy w schronisku.
Świetne tempo.
E, a ile zostało według aplikacji na górę?
Według aplikacji pięćset metrów w górę i kilometr dystansu.
A czasowo?
Godzina. Y,
Ze dwie i pół. No pewnie jeszcze spły...
jakieś dwie,
Dwie, dwie i pół godziny. No pięćset metrów to jest tyle, co się na Kozi Wierch na przykład wchodzi, tam sześćset się wchodzi, a tu jest stromo. Także będzie wesoło.
dwie godziny piętnaście.
Dwie piętnaście. No to. Jestem w Lagginhorn. Trochę wieje, ale krzyż może być niezachwianą. Stoją.
Teraz tysiąc metrów w dół będzie takiego zejścia, no dosyć stromego, po kamieniach, żwirku. Nie wiem, do czego to porównać, ale no tysiąc w dół takiego będzie. A później tam będziemy chcieli zdążyć na kolejkę i zjechać. Zdążyłem ostatnie pięć minut na jednym procencie baterii. Cóż, no zejście z czterech tysięcy na dwa tysiące czterysta, bo yy, tam siadłem w kolejkę, którą cudem znowu udało mi się złapać. Było naprawdę mega wymagające. Yy, od trzy tysiące czterysta szedłem sam. Yy, tylko miałem też znowu górę dla siebie, bo, bo, bo byliśmy praktycznie na końcu, na szczycie. Jakieś pojedyncze osoby podchodziły jeszcze, ale z notowaniem yy, w międzyczasie. Jestem się mega zadowolony, bo yy, w dwa dni zrobiłem dwa czterotysięczniki. Pewnie jeszcze później nad tym wszystkim pomyślę. Póki co jestem dojechany. Dwa i pół tysiąca metrów przewyższenia w górę. To jest naprawdę solidne. tysiąc sześćset w dół. Naprawdę niełatwej, momentami bardzo wymagającej trasie to też jest coś. Bardzo się cieszę. I co? Tam później jadę w stronę Niemiec, więc tam mam jeszcze jedną sprawę do załatwienia. Czy się uda? Powiem się z czasem. Na razie... A, i brzuch lepiej. O dziwo. Nie wiem, czy to dlatego, że praktycznie w ogóle kawy nie piłem. Teraz wezmę podwójne espresso, żeby jak najmniej jej wypić, ale żeby jak najbardziej zadziałało i brzuch lepiej. Yy, jutro będę miał... No dobra, nie chcę zapeszać. W każdym razie pozdrawiam, mega się jaram, że się udało. Pozdrawiam Damiana, z którym chodziłem i większą część, może nie większą, ale i część schodziłem. I pozdrawiam Luka, mojego nowego znajomego naszego z Francji, który do nas dołączył i w połowie z nami wchodził. Góry łączą. No, generalnie cały czas tak się jedzie. Teraz stoimy, ale cały czas takie serpentynki tam, tu, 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 tu. Teraz stoimy, ale tak wygląda podróż. Słucham rapu i sobie jadę. To absolutnie nie oddaje koloru prawdziwego tej trawy, która jest nasycona, zieloniutka. Przez ostatnią godzinę jadę takim krajobrazem.
To co ja gadam przez godzinę, przez ostatnie sto kilometrów. Przepiękne. Patrzcie na to. To jest toaleta na stacji benzynowej. Ale jazda. Mają, mają rozmach. Siemanko, po śniadaniu poszedłem jeszcze spać i tak mam cały dzień. Jest za dziesięć trzecia. Nie. Idę teraz na miasto. Jestem w Garmisch-Partenkirchen. Garmisch-Partenkirchen. Plan miałem ambitny, bo chciałem wejść na Zugspitze po prostu. Natomiast prognozy na jutro są bardzo złe. Deszcz, od pewnej wysokości śnieg, plus bardzo mocny wiatr. Jestem niepocieszony, gdyż Zugspitze było jednym z moich dwóch celów. Nawet bardziej niż dwa czterotysięczniki, to chciałem na jeden się dostać i wejść na Zugspitze. To się chyba nie uda, jakimś jeszcze resztką nadziei po prostu tutaj siedzę. No nic, pozwiedzam sobie, jakieś prezenty kupię. Chyba tyle. Palę live'a. Jeżeli naprawdę nie będzie żadnych najmniejszych szans, żeby rano jechać, to po prostu wieczorem wsiądę w samochód, wyspany. Ujadę, albo z samego rana po prostu pojadę do domu. Także tak, nie wszystko wychodzi. To jest w ogóle chore troszeczkę, zamiast się cieszyć wczorajszym doświadczeniem, to ja już jestem teraz niepocieszony, że jednak nie udało się wszystko na tip-top tak jak chciałem, nie? No, ale taka natura. Dobra, miłego dnia. No jest to piękna miejscowość z pięknymi widokami. Pogoda na jutro zapowiada się zła, będę się zastanawiał. Nie kręcę wszystkiego, gdyż nawet nie ma co ukrywać, trochę mi siadł humor. E, ale staram się znajdować pozytywy. Porobię chociaż dzisiaj kroków. Kupiłem jakieś tam prezenty. Zobaczymy. Są do góry trochę wyższe od Tatr. No bo Zugspitze ma dwa dziewięćset, Gerlach dwa sześćset pięćdziesiąt pięć. No tak, Zugspitze dwa dziewięćset sześćdziesiąt chyba, czy ileś. dwa siedemset, dwa dziewięćset, no, prawie trzy. Ale majestatic. Nie wiem, czy coś widać, ale zasadniczo to jest tam. Propi. Albo tam, ale nie, chyba tam. Dobra, próbuję. Troszeczkę uszedłem. Zaczyna padać coraz bardziej. Z ciężkim sercem, ale chyba wracam. Bo wiecie, czego bym się bał najbardziej? Deszcz to chuj, chociaż na górze pewnie jest niebezpiecznie faktycznie, dlatego ludzie nie chodzą. Ale jakby kolejka nie działała, w sensie nie wiem, jak w takich warunkach, które mają być dopiero z kolejką, to bym nie zdążył z góry wrócić. A jutro muszę do Bydgoszczy jechać.
Robię pamiątkowe zdjęcie. Zugspitze ja jeden zero. Wrócę. No ładnie tu jest, ładnie by było. No ale zobaczcie tam, no to tutaj nawet nie widać. No i te prognozy, tam dalej śnieg i deszcz. Ferrata pewnie cała śliska, kamienie śliskie. Ja pierdo... Dobra, nie mogę tak kończyć vloga takim negatywem, no to o, są plusy, gów. No patrzcie, piękne, <laughs> znaczy pewnie piękna jest ta góra, no ale no niestety no. No jest mokry te obiekty. Nic nie widać, no to, to po prostu jest kopa. Myślę, że ten cud, o który wczoraj się y, modliłem, <laughs> niedosłownie, to właśnie jest to, że wracam. Myślę, że to jest to. Zostawiłem bilet parkingowy tam w podziemnym parkingu. Nie da się zadzwonić, a bez biletu nie da się wejść. Tutaj jest supermarket Spar. Pytałem dziewczyn, chociaż jeszcze jest nieczynne, bo od siódmej trzydzieści, a jest szósta czterdzieści trzy. Mają jakiś numer, nie pomogą. Żadna z nich też nie chce, nie chce wsiąść w swój samochód, żeby tylko wjechać i wyjechać, to zajmie sekundę, ale nicht kann nicht helfen. Kurwa. Zatrzymam może jakieś auto. Napisałem na Insta, czy ktoś jest w Ehrwaldzie w Austrii, ale może uda się zatrzymać jakieś auto, żeby mi pomogło. Ja zatrzymałem jakiegoś chłopa po drodze. Poprosiłem go, żeby wjechał i wyjechał. E, zgodził się, bardzo miły pan Austriak, młody. Podjechałem, bo on tam tankował elektryczny. Z boku jest parking. E, powiedziałem, no einmal danke. A on powiedział, schönes Auto, gerne. Tschüss. Postój na McDonaldzie, zaraz coś zjem, bo tylko batony jadłem. E, z podróży no to nic za ciekawego, miejmy nadzieję, się nie wydarzy. Jadę, słucham podcastów, e, muzyki. I co? Dam znać, jak dojadę. Pa. Siemanko, moi drodzy. E, no już wczoraj nie nagrywałem, ale dojechałem szczęśliwie do Wrześni, koło godziny, nie wiem, siedemnastej, osiemnastej. E, teraz już jestem w trasie do Bydgoszczy, gdzie gram dzisiaj koncert, jest, na, jest festiwal. Em, tak na chłodno jeszcze. E, no cóż, no jestem zadowolony z wyjazdu, chociaż mam w sobie niedosyt. Natomiast no, to jest taka zajawka, która jest bardzo zależna od pogody po prostu, więc no prawie tak samo zależna jak szachy, bo wiadomo, że szachy to jest sport, który, który od pogody jest zależny najbardziej, gdyż no jest jak ładna pogoda, to nikt normalny nie siedzi w domu i nie gra w szachy. Yy, Ale tak, fajnie. Czterotysięczniki dwa zrobione. Przede wszystkim ten Lagginhorn pokazał mi, że, że, że takie duże przewyższenia wytrzymałościowo jestem nieźle przygotowany, bo, bo nie zrobiło, yy, znaczy może nie, nie zrobiło wrażenia, no bo to był jednak wysiłek, ale nie pokonało mnie to ani to przewyższenie, ani ta wysokość, ani ta brak aklimatyzacji. Jest w porządku. Ja się paru rzeczy nauczyłem. Przede wszystkim muszę mieć okura-, okulary lodowcowe, albo korekcyjne, albo po prostu soczewki sobie zrobić i na to założyć okulary lodowcowe. Miałem też takie jedno miejsce schodząc z Lagginhornu, że jak schodziłem po śniegu, to, to był tylko troszeczkę lodu na skale i tam nie za bardzo, kurczę, czułem się pewnie stawiając nogę na dół, bo ten czekan nie, no powinienem mieć, chyba są takie dziaby, co tam wpijasz, no takie coś powinienem mieć. Albo powinienem iść trochę bardziej przy skałach. No tam tak było, że ja pięć minut, chłopaki już zeszli, a ja pięć minut tam y, się zastanawiałem, gdzie, gdzie, gdzie nogę postawić. Bo, bo czułem, że jak dam na dół, to tam jest za mało śniegu, żeby się przytrzymać czekanem, on się nie wbił dobrze, y, bardzo płytko też wchodziły raki i no tak nie upociłem się, ale zastanowiłem się, nie? Myślę, że śliznął, to by było źle. Więc mogłem iść po prostu bliżej skał, żeby się jedną ręką skał trzymać. No paru jeszcze rzeczy tak. Serdecznie podziękowania jeszcze tutaj dla Damiana, który był ze mną na Lagginhornie, ale też jak gdyby i na Instagramie wcześniej e, e, powiedział mi parę rzeczy o Alpach. E, także co no. Nie koniec moich przygód. Jeżeli ten vlog się ukaże, to będę z siebie bardzo zadowolony, chyba bardziej niż z wejścia w te góry, bo zamierzałem się od dawna to zrobić, a nigdy nie umiałem tego dokończyć, także pozdrawiam was serdecznie, wszystkiego dobrego, pa!
Tylko rutyna znowu daje mi spokój. Tylko rutyna znowu pozwala mi w lustrze nie widzieć tych szalonych oczu. Tylko rutyna, jedyna kochana, znowu ratuje przed światem. Tylko rutyna dociska mnie mocno do ziemi, gdy czuję, że styczność już tracę.